E, No witam, chcę przez, e, jesteśmy na targach e, w Koszalinie, w Ezofeście. Przyjechaliśmy z taką ofertą biologicznie czynnych przeciwutleniaczy, które są zamknięte w słoiczku, bez użycia chemii, bez konserwantów, bez G M O, czyli produkt naturalny, żywy biologicznie, e, który działa na poziomie komórkowym na nasz organizm, oczyszczając i ym, wzbogacając y, naturą. Także to jest coś, co, e, co jest e, każdemu potrzebne i te produkty są dla każdego. E, Czyli natura e, to jest to, co powinniśmy spożywać. E, Co mogę powiedzieć, że <clears throat> jeżeli nasz organizm otrzyma e, dawkę witamin, może się zregenerować, może oczyścić organizm, a to wszystko e, będzie wpływało na wydłużenie naszego życia w zdrowiu i to będzie miało wpływ na nasze telomery.
Wraz z partnerką i z dziećmi zaczęliśmy przygodę w minerałach od wydobywania połowów w sumie w nocy bursztynów na Morzu Polskim, na Sobieszewie. Później zaczęło się wydobywanie minerałów na, na Dolnym Śląsku naszym. Teraz aktualnie wydobywamy minerały w całej Europie. Do tego jesteśmy największym importerem opali etiopskich z Etiopii. Zajmujemy się sprzedażą, wyrobem, wydobyciem. Partnerka robi biżuterię z minerałów surowych w oparciu o bazę z miedzi jubilerskiej. No i to są nasze takie różne produkty. Stoisko nie jest małe, bo to jest dziesięć całych metrów, więc możemy się przejść po stoisku. Mogę opowiedzieć o danych produktach. To jest właśnie biżuteria, wszystko jest wyrób ręczny, pierścionki, naszyjniki, kolczyki. Następnie y, mamy też różne rzeźby y, robione z przeróżnych minerałów, też minerałów polskich. Tutaj na przykład to, co wspomniałem na początku, mamy etiopskie opale, opal szorstki, opal wodny. To jest największy okaz w Europie o wadze dwa przecinek sześć kilograma. Dużo mamy z Niemiec minerałów, na przykład floryty z Klary ze Schwarzwaldu, z, floryty ze Stellenbach. Bardzo dużo minerałów z Konga, Republiki Demokratycznej Konga. Są to malachity, kobaltokalcyty, Meksyk. Mamy opale z Meksyku szklane, mamy też Veracruzy ametysty. Afganistan, takie rzadkie minerały jak afganit, skopolit, akwamarynów sporo. Jeden z największych naszych akwamarynów, to zaproszę tutaj, jeden z największych naszych akwamarynów to jest akwamaryn o wadze kilograma. Ja postaram się go podać jakoś, podejdziemy z tej strony.
To jest okaz o wadze kilograma, bardzo czystego, ładnego akwamarynu. Mamy sporo minerałów z Indii, między innymi. Mamy siarkę, mamy nasz K G H M polski, gipsy. To jest spory wybór, każdy znajdzie coś dla, dla siebie, każdy miłośnik minerałów w każdej formie, więc no, bawimy się w to już dwa lata, bo no, traktujemy to bardziej jako zabawę, a po prostu y, jest to nasze hobby, a stało się przy okazji naszą pracą.